Dzień dobry, dzień dobry, witaj w kolejnym odcinku podcastu Wyjdź do Świata i kontynuujemy zwiedzanie Meksyku. Pomyślałam sobie, że jeszcze jest trochę do opowiedzenia z tej mojej ostatniej podróży i że warto byłoby powiedzieć Wam o tym, jak dalej wyglądała ta moja podróż, jak dalej wyglądał ten wyjazd. I stąd kolejny odcinek podcastu, do którego właśnie bardzo serdecznie Cię zapraszam. A jeśli jeszcze nie słuchałeś, nie słuchałaś pierwszej części o Meksyku, to znajdziesz ją we wcześniejszym odcinku podcastu. Zaczynamy! Chcę Wam jeszcze powiedzieć o takich kilku miasteczkach. Miasto to może za duże słowo, ale miasteczko to będzie słowo lepsze. Pierwsze to jest Oaxaca. To jest miasteczko, miasto, które słynie z kakao. W ogóle Meksyk to jest kakao. Trochę spodziewałam się, że mają lepszą kawę. No jak zwykle, <laughs> jeśli chodzi o kawę, to miałam trudności, więc właśnie eksploruję temat ekspresów podróżnych. W każdym razie Meksyk to kakao. To kakao zdecydowanie i taka prawdziwa czekolada, więc w Oaxace zdecydowanie możecie ją sobie kupić i popróbować i na takich targach lokalnych warto naprawdę przystanąć i popróbować tej czekolady i przywieźć sobie do domu ze sobą, czy na pamiątkę, czy w ogóle popróbować, poeksplorować na miejscu. W każdym razie Oaxaca słynie nie tylko z czekolady i z kakao, ale także z klimatycznej, może starówka to jest złe słowo, ale no takiego klimatycznego miasteczka. Powiem Wam, że o ile w Mexico City nie jest dobrze przemieszczać się po nocy, o ile właśnie w Oaxace można sobie pochodzić uliczkami, posłuchać przydrożnych grajków, poczuć atmosferę i powiem Wam, że Oaxaca jest takim fajnym, naprawdę uroczym miasteczkiem, niedużym, które bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. Można też tam pokupować sobie różne fajne, kolorowe pamiątki, ubrania z różnymi naszywkami, bo z Meksyku warto przywieźć różne takie haftowane rzeczy, jakieś bluzki z naszyciami, kolorowe różne atrybuty, też torebki takie skórzane i w ogóle skórzane wyroby jak najbardziej. I w Oaxace jak najbardziej to dostaniecie.
Polecam rozważyć Oaxakę na swojej podróżniczej liście marzeń, jeśli chodzi o planowanie Meksyku. I kolejnym takim miasteczkiem, które polecam, jest Puebla. O ile Puebla nazywana jest miastem kościołów, o tyle jest także takim klimatycznym, uroczym miasteczkiem, które warto odwiedzić. I miałam przyjemność spać w samym centrum i bardzo Wam polecam spać w samym centrum i wstać sobie rano i pochodzić sobie, zanim miasteczko się obudzi, zanim zacznie się normalne funkcjonowanie mieszkańców, gwar uliczny i samochody i wszystko. Bardzo, bardzo Wam polecam Puebla. Nie sugerujcie się tak tymi kościołami. Chociaż podobno jest tam ponad 120 kościołów, ale wiecie, to tak ma swoją nazwę, Puebla, miasto kościołów. Za chwilę Wam powiem o mieście Srebra, ale naprawdę warto do Puebli sobie zajechać. I warto też zajechać do Taxco, właśnie do tego miasta Srebra. Dlaczego miasto Srebra? Dlatego, że do dzisiaj znajdują się tam kopalnie srebra i tam można zakupić wyroby ze srebra i tam można zakupić naprawdę piękne wyroby ze srebra. O ile ja jestem fanką złota i jakoś tak srebro niekoniecznie, o tyle kupiłam sobie przepiękne kolczyki z takim ogromnym kamieniem, bo mnie akurat kamienie szlachetne jak najbardziej interesują. Meksyk to oczywiście też są kamienie szlachetne, więc takie kolczyki z Taxco, z lokalnej wytwórni, z lokalnej kopalni, z kamieniem szlachetnym, który został wydobyty w Meksyku, no bajeczka. Więc też Wam jak najbardziej polecam. I dlaczego w ogóle polecam Taxco? Taxco jest miastem w górach. Taxco jest miastem, do którego wjeżdża się, a później się tylko spaceruje. I spaceruje się wzdłuż takich ciasnych uliczek i to jest naprawdę mega fajne. I później na sam szczyt można wziąć taką lokalną taksówkę w postaci garbusa. I to nie jest żart. I dlaczego warto wziąć tą taksówkę na szczyt? Bo abstrahując od tego, że spotkamy tam górującą nad okolicą postać Chrystusa, o tyle panorama z tego miejsca naprawdę robi imponujące wrażenie. Zresztą ten Jezus na tle tej panoramy, na tym wzgórzu naprawdę robi wrażenie. Więc powiem Wam, że Meksyk w postaci Taxco ma swojego Chrystusa na wzgórzu i szczerze polecam Wam tam zajechać. Nie warto tam wchodzić, warto wziąć garbusa i pojechać na szczyt. To, co chcę Wam powiedzieć, to nie jedźcie do Taxco w weekend. Ja byłam w weekend i to była naprawdę Bardzo turystyczny czas, więc polecam Wam na tygodniu. Dowiedziałam się, że na tygodniu jest zdecydowanie mniejsza liczba turystów, bo oprócz takich normalnych turystów czy podróżników zagranicznych w weekendy są też tacy turyści meksykańscy, którzy sobie jadą na weekend do Taxco spędzić sobie miło czas i przyjemnie, więc weekend Wam odradzam, ale Taxco Wam polecam. Srebrne miasto, Chrystus górujący nad okolicą i garbusy, bo w Meksyku mieściła się wytwórnia czy fabryka garbusów. Także to też jest taka ciekawostka. I to wszystko, jeszcze odrobina, działo się podczas naszego takiego 9-dniowego wyjazdu do Meksyku. Zrobiliśmy taką pętelkę po okolicy od Mexico City, zaczynając, przejeżdżając przez Pueblę, Oaxakę, Taxco, zjeżdżając na dół do Acapulco na wybrzeże i wracając do Mexico City. Czy polecam taką wycieczkę? Jak ma się mało czasu, to tak. Natomiast jeśli ktoś ma więcej czasu, to zdecydowanie warto zaplanować sobie więcej czasu, spędzić więcej czasu w tych miasteczkach, które Wam wymieniłam i spędzić też na przykład więcej czasu w Mexico City, poeksplorować bardziej też okolice, naprawdę warto. I to, co jeszcze chcę Wam powiedzieć, to to, że koniec naszego wyjazdu przypadał na Acapulco. I czy polecam Acapulco? Tak i nie. Acapulco jest, słuchajcie, mega <laughs> specyficznym miejscem, bo taką świetność swoją to ono miało w latach 60., 70. i to wtedy tam osiedlały się gwiazdy Hollywoodu, międzynarodowe gwiazdy Hollywoodu, ale także gwiazdy i ważne osobistości meksykańskie. Natomiast dzisiaj, Acapulco to już trochę swój czas zdecydowanie ma za sobą. Dzisiaj jest ogromnym kurortem turystycznym, hotel przy hotelu i tak naprawdę to, co warto, to przepłynąć się statkiem wzdłuż tych willi, które, tak jak powiedziałam, czas świetności miały za sobą, choć niektóre jeszcze są, niektóre są opuszczone, bo dość niedawno Acapulco zaliczyło taki dość duży upadek, w takim sensie, że zrobiło się mega niebezpieczne. I też z uwagi na to Acapulco zostało opuszczone, w sensie te wille, te posiadłości zostały opuszczone, zaniedbane i nie wszystkie tak naprawdę zostały jakoś odbudowane, odzyskane i niektóre po prostu tak stoją trochę wolno, niektóre do dzisiaj są domami międzynarodowych czy meksykańskich gwiazd. Natomiast powiem Wam, że jeśli chodzi o hotele, to Takich ekskluzywnych hoteli w Acapulco już nie ma. Jest dużo takich hoteli przeciętnych, jest dużo molochów, jest dużo turystów, więc jeśli nie lubicie takich miejsc, to nie polecam. Ja wychodzę z założenia, że jak mam okazję, to warto coś zobaczyć, ale nie wróciłabym chyba do Acapulco, tym bardziej, że wybrzeże w Acapulco jest takie nieprzyjazne. W sensie są bardzo, bardzo takie silne fale, bardzo silny prąd przy nadbrzeżu i ta kąpiel w morzu jest taka dość niekomfortowa. Chyba że ktoś lubi fale, lubi właśnie takie ekstremalne doznania, to jak najbardziej. Natomiast jeśli już będziecie w Acapulco, to warto, tak jak powiedziałam, wziąć udział w rejsie, który płynie wzdłuż wybrzeża starego Acapulco i można zobaczyć te wille czy te pozostałości willi. Można zobaczyć wzgórza Acapulco, bo Acapulco jest jak najbardziej na wzgórzach ulokowane. Natomiast jeśli szukacie czegoś spokojniejszego, to myślę, że Acapulco spokojnie można sobie, mówiąc szczerze, odpuścić. Ale jest jedna atrakcja, o której warto tutaj wspomnieć. I tą atrakcją są skoki wysokościowe ze skały La Quebrada. Dlaczego to jest takie istotne i takie ciekawe? Sama się zastanawiałam. I wydawało mi się, że no tam jakaś atrakcja turystyczna, nie warto, no ale powiem Wam, że wzięłam w tym udział i to naprawdę robi wrażenie. Po pierwsze zacznę od tego, że te skoki wysokościowe to są skoki z klifu do wody. To nie są takie zwykłe skoki, bo po pierwsze maksymalna wysokość tych skoków to jest 45 metrów. Po drugie, żeby sobie nie zrobić krzywdy, mówiąc wprost, trzeba skoczyć w odpowiednim momencie, czyli wtedy, kiedy poziom wody jest odpowiedni, bo tam cały czas woda rozpryskuje się o klify i ci, którzy skaczą, muszą wypatrzyć odpowiedni moment, kiedy woda jest dobrego poziomu. Znaczy jest to trochę stresujące. Dla mnie to było trochę stresujące, o ile nie skakałam, o ile tłum nie skacze, bo to skaczą tak naprawdę no, lokalni chłopcy czy śmiałkowie. W ogóle też powiem Wam, że na początku te skoki wysokościowe to była taka atrakcja lokalnych chłopców dla zabawy, a później właściciel hotelu, który odpowiada za rozkręcenie Acapulco, czyli właśnie takie no, stworzenie z Acapulco kurortu w tych latach 70. i 80., Ta osoba pod pseudonimem Mr. Acapulco miała niedaleko tej skały La Quebrada swój hotel. I pewnego dnia Mr. Acapulco zobaczył, jak ci chłopcy skaczą do wody i no od słowa do słowa, od dnia do dnia zrobiono z tego atrakcję turystyczną, zaczęto pobierać bilety wstępu, zaczęto robić z tego show i rzeczywiście do dzisiaj trzeba zapłacić, żeby zobaczyć te skoki. To nie są jakieś wysokie opłaty, ale jednak trzeba zapłacić. No i później, jak to w Meksyku, chłopcy też zbierają napiwki, bo w Meksyku te napiwki na każdym kroku tak naprawdę się zostawia. W każdym razie powiem Wam, jak to wyglądało. My akurat byliśmy o 19, więc przyjechaliśmy chwilę wcześniej i schodzi się po takich schodach. Jest taki naturalny taras widokowy zrobiony w skale czy w klifie i tam się czeka. Dochodzi 19 i kilka minut po 19 ze schodów zaczynają schodzić lokalni chłopcy w kąpielówkach. I pierwszy z nich, słuchajcie, on miał z 15 lat. Naprawdę. No i oni schodzą, tłum wiwatuje, tłum się rozstępia, schodzą po klifie na dół, wskakują do wody i uwaga, wspinają się na boso w tych kąpielówkach mokrzy po klifie do góry. I to naprawdę robi wrażenie, bo oni po tym klifie jak taka małpka idą do góry i to naprawdę nie jest w tym momencie nic obraźliwego z mojej strony, bo ja myślę, że wiele osób ze sprzętem alpinistycznym nie wspięłoby się tak jak oni. Wchodzą, słuchajcie, jakby sobie szli normalnie pod górę czy po schodach. No i wchodzą i ustawiają się na określonych wysokościach. Ten, który był najmłodszy, to dziecko tak naprawdę, ustawiło się w połowie klifu, więc powiedzmy no plus minus 25 metrów. Potem na kolejnej wysokości takiej pośrodkowej ustawiło się dwóch śmiałków i na samym końcu 45 metrów ustawił się śmiałek najbardziej doświadczony. No i najpierw skakał ten pierwszy, później dwóch naraz skakało i na samym końcu ten z 45 metrów. I powiem Wam, że jest to olbrzymie widowisko. Tłum klaszcze, wiwatuje i naprawdę robi to wrażenie. I tak, jest to atrakcja turystyczna. I czy warto to zobaczyć? Warto. Naprawdę robi to wrażenie. To są duże emocje. Ja byłam trochę zestresowana, bo widać było, że oni stoją, patrzą w wodę i czekają na dobry moment, ale mimo wszystko, jakbym miała Wam powiedzieć, czy polecam, czy nie, to polecam to zobaczyć jako właśnie takie doświadczenie, bo z tego Acapulco słynie. Jak już byście w tym Acapulco byli, jak już się tam znajdziecie, to warto też wjechać sobie na szczyt Starego Miasta. No i tak jak powiedziałam, zdecydowanie warto wziąć udział w rejsie. Czy woda w oceanie była ciepła? W marcu? Tak. To nie mogę zaprzeczyć. <laughs> Woda była wspaniała i udało mi się troszeczkę opalić i troszkę znaleźć tego czasu dla siebie, chociaż rzeczywiście wyjazd był intensywny i warto wrócić do Meksyku albo warto pojechać do Meksyku na dłużej. Nasza podróż do Meksyku dobiega już końca. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Mam nadzieję, że mogłam Cię zainspirować. To był drugi odcinek podcastu o Meksyku, o podróży do tego fascynującego kraju. Jeśli jeszcze nie słuchałeś, nie słuchałaś pierwszej części, to znajdziesz ją we wcześniejszym odcinku tego podcastu. Zapraszam, zachęcam. A tymczasem pozdrawiam Cię z Indii, jeśli słuchasz tego premierowo. Życzę Ci wszystkiego dobrego, życzę Ci wspaniałego dnia i pamiętaj, wyjdź do świata i spotkaj siebie. Do usłyszenia. Cześć!